Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Dzisiejsza liturgia słowa jest dla nas bardzo bogata i chciałbym nas zatrzymać z takimi trzema myślami, które mogą nam pomóc w naszej relacji z Bogiem. W pierwszym czytaniu słyszymy świadectwo świętego Piotra, który mówi o zmartwychwstałym Chrystusie i zaznacza bardzo ważną rzecz. Trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. Możemy mieć własne doświadczenia takie, że ktoś nas zawiódł, komuś ufaliśmy, a się okazało, że z tej relacji nic nie będzie. I pozostajemy w takim momencie, gdzie doświadczamy tego, że jedynie Bóg może być naszą prawdziwą ostoją. W Ewangelii zaś dziś słyszymy, jak zmartwychwstały Chrystus przychodzi do uczniów i pyta ich: dzieci, czy macie coś do jedzenia? Kiedy pomyślimy nad tym zdaniem i nad tym, jaki Bóg jest, zobaczymy, że troszczy się o nasze bardzo różne, czasami błahe potrzeby. I na koniec pyta Piotra, czy kochasz mnie, czy miłujesz mnie? Pozostaje temat miłości, która jest centrum naszego chrześcijańskiego życia. I kiedy jesteśmy blisko Boga, doświadczamy, że ta prawdziwa miłość, której nic nie zachwieje, która potrafi przetrwać wszystko, pochodzi tylko od Niego. To puste miejsce, które czasami może być w naszym życiu, w którym nie ma miłości, tylko Pan Bóg może wypełnić. Nic z rzeczy światowych nie jest w stanie tego głodu prawdziwej miłości w nas zaspokoić. Dlatego pobądźmy dziś ze Słowem, które nam daje trzy światła. Trzeba słuchać bardziej Boga niż ludzi. Pan Bóg troszczy się o nasze potrzeby i daje nam tę prawdziwą miłość, która może nas nieść przez życie szczęśliwie.